Biblia Pierwszego Kościoła, drugi list świętego Piotra Apostoła, rozdział trzeci. Ten list jako już drugi piszę do was, umiłowani. Pobudzam w nich przypomnieniem waszą czystą myśl, abyście zachowywali w pamięci wcześniej wypowiedziane słowa świętych proroków i otrzymane od waszych apostołów przykazanie Pana i Zbawiciela, gdzie najpierw o tym się dowiadujecie, że na końcu dni przyjdą szydercy i szyderstwem i pójdą za swoimi żądzami. I mówić będą: gdzie jest ta obietnica Jego przybycia? Przecież od dnia, kiedy ojcowie powymierali, wszystko się trzyma jak od początku świata. Oni bowiem nie chcą wiedzieć o tym, że dzięki słowu Boga niebiosa były od dawna i że ziemia z wody i przez wodę razem zaistniała. Że właśnie przez takich ówczesny świat uległ zagładzie, wodą zalany, że obecne niebiosa i ziemia dzięki temu samemu słowu zachowane są dla ognia, strzeżone na dzień sądu i zguby bezbożnych ludzi. To jedno niech waszej umiłowani nie uchodzi uwadze, że jeden dzień u Pana jak lat tysiące, a tysiące lat jak dzień jeden. Nie opóźnia się Pan ze spełnieniem obietnicy, jak niektórzy za odwlekanie uważają, lecz dla waszego dobra jest opieszały, bo nie chce, aby niektórzy ulegli zgubie, ale by wszyscy doszli do nawrócenia. A dzień Pana przyjdzie jak złodziej. W tym dniu niebiosa ze zgrzytem przeminą, ciała niebieskie zostaną zwolnione, by spłonęły, a ziemia i dzieła na niej zostaną odemknięte. Skoro to wszystko takiemu ulega rozwiązaniu, to jakimi powinniście być wy w świątobliwym postępowaniu i pobożnych uczynkach, gdy trwacie w oczekiwaniu i ponaglacie przybycie Bożego Dnia, w którym niebiosa w ogniu zostaną rozwiązane, a ciała niebieskie topiąc się spłoną? Zgodnie z Jego obietnicą czekamy na nowe niebiosa i na nową ziemię, w których mieszka sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, na takie rzeczy czekając, postarajcie się, abyście zostali przez Niego znalezieni w pokoju, bez skazy i zmazy. A ową opieszałość Pana naszego uważajcie za zbawienną, jak to również napisał sam według danej sobie mądrości nasz umiłowany brat Paweł. Podobnie zresztą i we wszystkich listach, w których mówi o tym, a są w nich pewne rzeczy trudne do zrozumienia. Niedouczeni i nieutwierdzeni wypaczają je, jak również inne pisma, na swoją własną zgubę.
Wy jednak, umiłowani, rozpoznając zawczasu, strzeżcie się, żebyście błędem występnych sprowadzeni na manowce nie utracili swojej stałości. Wzrastajcie w łasce i poznaniu Pana naszego i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Jemu chwała, teraz i na dzień wieczności. Amen.